Mój przyjacielu, dziś porozmawiamy o czymś, o czym prawie nikt nie mówi szczerze. Nie po to, by osadzać, ale po to, by zrozumieć. Widzisz, są gesty, sposoby, pozycje, które wielu mężczyzn uważa za nieodparte. A jednak dla większości kobiet to właśnie te chwile psują magię, gaszą emocje i zamieniają prawdziwą bliskość w coś mechanicznego. To nie kwestia siły ani doświadczenia, lecz uważności. Kobiety rzadko nienawidzą samej pozycji, nie lubią raczej tego, co czują, gdy ją przeżywają, braku równowagi, skrępowania, utraty więzi. Mówię ci to z łagodnością, bo wiem, że każdy mężczyzna chce dobrze. Chce dać przyjemność kobiecie, którą kocha albo pragnie. Ale często myli pasję z pośpiechem. Myśli, że kobiece ciało działa tak samo jak jego, szybko, prosto, przewidywalnie. Naśladuje więc to, co widział, co wydaje się ekscytujące, nie wiedząc, że po drugiej stronie ona zastanawia się, dlaczego nic nie czuje, albo, co gorsza, dlaczego czuje się użyta. I tu wszystko się zmienia, nie chodzi o pozycję ciała, lecz o postawę serca. Niektóre pozycje powstały z fantazji, nie z rzeczywistości. Na ekranie wyglądają pięknie, w miękkim świetle filmu wydają się pasją, ale w prawdziwym życiu są chłodne, niewygodne, czasem wręcz śmieszne. Kobieca przyjemność to język oddechu, rytmu i spokoju. Nie pisze się jej kątem nachylenia, tylko harmonią ruchu. Kiedy ciało kobiety jest napięte, niezrównoważone albo traktowane jak pokaz, zamyka się. Nie dlatego, że nie chce, ale dlatego, że nie potrafi. Pierwsza pozycja, która pojawia się w zwierzeniach, to ta przy ścianie. Wygląda namiętnie, spontanicznie, jak scena między dwojgiem, którzy nie mogą się powstrzymać. Ale w rzeczywistości jest wszystkim, tylko nie przyjemnością. Kobieta traci równowagę, musi myśleć, by nie upaść, nogi drżą, ręce się męczą, oddech się skraca. Już nie jest w chwili, walczy o utrzymanie się na nogach. Seksuolodzy mówią jasno, kobiece ciało potrzebuje stabilności, by się otworzyć. Jeśli walczy o ciężar ciała, cały system się zamyka. Myślisz, że sapie z rozkoszy, a to wysiłek. Ta pozycja ma jednak pewien urok symboliczny, mówi o pożądaniu, spontaniczności, ogniu chwili. Ale to, co działa w głowie, nie zawsze działa w ciele. Jeśli chcesz zachować ten płomień, zrób to inaczej. Podtrzymaj ją, daj jej oparcie. Niech poczuje, że ją chronisz, nie że popychasz. Różnica jest ogromna. W jednym przypadku walczy o równowagę, w drugim może się oddać, bo czuje bezpieczeństwo. A przyjemność, mój przyjacielu, zawsze zaczyna się właśnie tam, w bezpieczeństwie. Druga pozycja, której wiele kobiet nie znosi, to ta stojąca od tyłu. W męskiej wyobraźni symbolizuje władzę, kontrolę, pewność siebie.
W rzeczywistości to chaos kątów i braku zgrania. Jeden zbyt wysoki, druga zbyt nisko, biodra niepasujące, ciężar źle rozłożony. Zamiast harmonii, seria przypadkowych ruchów. Ona nie czuje nic oprócz dyskomfortu. Próbuje się dopasować, ale ciało nie współpracuje. A gdy mężczyzna myśli, że wszystko idzie świetnie, ona powoli znika, traci kontakt z chwilą. Nie chodzi o to, że nie lubi być dotykana w ten sposób, tylko o to, że chce współuczestniczyć, a nie znosić. Jeśli chcesz, by ta pozycja była naprawdę dobra, pozwól jej prowadzić rytm. Niech oddycha, niech rusza się tak, jak chce. Kobieca rozkosz buduje się w wolności, nie w przymusie. Gdy może decydować o ruchu, otwiera się, prowadzi, tworzy melodię. A ty musisz tylko słuchać. Oto prawdziwe mistrzostwo, słuchać bez dominowania. Inna pozycja, którą wielu mężczyzn uważa za niezwykłą, to te akrobatyczne. Noga tu, ramię tam, ciało wygięte jak w pokazie siły. W filmach wygląda to efektownie, ale w prawdziwym życiu jest męczące, niezgrabne i pozbawione magii. Przyjemność nie ma nic wspólnego z gimnastyką. Kiedy kobieta musi się koncentrować na równowadze, napięciu mięśni, strachu przed upadkiem, nie jest już w chwili, tylko w napięciu. A napięcie jest największym wrogiem przyjemności. Słyszałam to setki razy, nie mogłam się rozluźnić, myślałam o tym, żeby się nie przewrócić, o mojej nodze, o rękach, o wszystkim, tylko nie o nim. I właśnie o to chodzi, takie pozycje odcinają głowę od ciała. Wyglądają efektownie, ale nie są zmysłowe. Wymagają wysiłku, a rozkosz nigdy nie rodzi się z wysiłku. Wiesz, co kobiety naprawdę lubią? Proste sexy. Takie, w których mogą oddychać, poruszać się naturalnie, czuć się piękne. Kobiecy zachwyt jest nierozerwalnie związany z obrazem samej siebie. Jeśli czuje się atrakcyjna, otwiera się. Jeśli czuje się skrępowana, przyciśnięta, wystawiona na pokaz, zamyka się. To proste. Pragnienie kobiety płynie z poczucia pewności. A pewność rodzi się w twoim spojrzeniu. Jeśli twoje oczy mówią, jesteś cudowna, ona się otworzy. Jeśli szukają efektu, zastygnie. Jest też pozycja, która wydaje się delikatna i spokojna, ta, gdy leży płasko na brzuchu. Dla wielu mężczyzn wygląda romantycznie, miękko, spokojnie. Dla kobiety to często klaustrofobiczne. Ciężar ciała przygniata, oddech staje się płytki, piersi i brzuch są ściśnięte, kark napięty. Nic w tym ustawieniu nie sprzyja rozluźnieniu. A kiedy oddech się zatrzymuje, przyjemność znika. To, co kobiety wtedy czują, to dystans. Nie widzą twoich oczu, nie słyszą oddechu, nie mają żadnego punktu zaczepienia. To fizyczna cisza. Czują się nieobecne, jakby znikały z chwili. Ty myślisz, że to intensywne, a dla niej to chłód. Zastanawia się, czy w ogóle na nią patrzysz, czy tylko odtwarzasz coś zapamiętanego. I właśnie w tej chwili pragnienie umiera. To nie kwestia siły, lecz intencji.
Jeśli chcesz, by pozostała w chwili, zachowaj kontakt. Mów do niej cicho, połóż dłoń na skórze, pokaż, że jest obecna, że istnieje. Przyjemność kobiety nie rodzi się z nacisku, ale z więzi między dwoma oddechami. Tę więź możesz tworzyć w każdej sekundzie, nawet w ciszy. Jest też inna, równie nielubiana pozycja, ta, w której mężczyzna leży pod spodem i unosi biodra, próbując nadać więcej rytmu. W teorii ma być dynamicznie, w praktyce to chaos. Ciała się zderzają, oddechy gubią, rytm zanika. To już nie taniec, lecz walka z grawitacją. Wiele kobiet mówi, że wtedy czują się jak przedmiot, miotane, nieskoordynowane, czasem nawet zawstydzone. Myślą, on mnie nie czuje, tylko próbuje coś udowodnić. I ta myśl odbiera im wszystko. Prawdziwy sekret tkwi w synchronizacji. Kobiece ciało nie potrzebuje wstrząsów, potrzebuje zrozumienia. Jeśli obserwujesz jej twarz, oddech, drobne ruchy, będziesz wiedział, dokąd iść. Wtedy wszystko staje się proste. Nie musisz być szybki, wystarczy, że będziesz świadomy. Kobiet nie imponuje brutalność, lecz precyzja. Chcesz wiedzieć, czego naprawdę nie znoszą? Nie samej pozycji, lecz konieczności milczenia. Tego, że muszą udawać, by nie zranić twojej dumy. Wiele z nich mówi, nie mówiłam, że tego nie lubię, bo nie chciałam psuć nastroju. To smutne, bo rozkosz powinna być wolnością, nie egzaminem. Gdy kobieta milczy, gaśnie. Gdy może mówić, zapala się. A żeby mogła mówić, musisz słuchać, bez obrony, bez napięcia. Najpiękniejsze chwile w związku to te, gdy można się śmiać, poprawiać, odkrywać. Możesz ją zapytać spokojnie, czego chce, co lubi. Możesz powiedzieć, pokaż mi, jak wolisz. Ta prosta prośba zmienia wszystko. Odwraca rol, zmienia scenę w rozmowę. A rozmowa jest sercem kobiecej rozkoszy. Niektóre kobiety mówią też, że nie znoszą pozycji, w których czują się małe, znikające, jak widownia, nie partnerka. Tam, gdzie nie widzą twojej twarzy, gdzie czują tylko ciężar, a nie emocje. Dla nich przyjemność zaczyna się od spojrzenia. Kiedy twoje oczy spotykają jej oczy, pojawia się iskra, obietnica, zgoda, więź. Gdy spojrzenie znika, znika też bliskość. Dlatego zawsze wybierają to, w czym mogą patrzeć, dotykać, czuć oddech. To nie naiwna czułość, to zakorzenienie. Muszą czuć, że jesteś obecny. Wiele kobiet mówi, że chciałyby, aby mężczyźni zrozumieli coś prostego. Przyjemność nie jest czymś, co się daje, tylko czymś, co się tworzy razem. To nie łaska, nie trofeum, ale stan, który buduje się wspólnie, w rytmie oddechu i dotyku. Kiedy jesteś cierpliwy, gdy oddychasz z nią, gdy patrzysz bez oceny, robisz więcej niż tysiącem słów. Uspokajasz jej ciało, gasisz lęk, budujesz zaufanie. W tej ciszy rodzi się prawdziwa bliskość. Ciało kobiety jest jak instrument, który trzeba nastroić.
Jeśli pociągniesz strunę zbyt mocno, pęknie. Jeśli zostawisz ją bez uwagi, zamilknie. Ale jeśli jej słuchasz, jeśli czujesz wibrację, znajdziesz właściwy ton. Ten ton to właśnie moment, gdy zamyka oczy, oddycha głęboko i całkowicie ci ufa. Kiedy kobieta nie lubi danej pozycji, nie dlatego, że jest trudna, ale dlatego, że zabiera jej to poczucie harmonii. Jej umysł i ciało przestają grać w tej samej melodii. Dlatego się wycofuje. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę lubi, naucz się rozpoznawać, czego unika: bólu, braku równowagi, strachu, że nie jest pożądana za to, kim jest. Najbardziej kochają spokój. Nie taki, który usypia, ale taki, który pozwala czuć każdą sekundę. Kiedy zwalniasz, widzisz każdy szczegół, drżenie skóry, cichy wdech, to, jak jej ciało odpowiada na twój ruch. Wtedy przestajesz działać, a zaczynasz odczuwać. Z niecierpliwego kochanka stajesz się partnerem, który naprawdę rozumie. Mężczyźni często myślą, że najważniejsze jest tempo i ogień. Ale dla kobiety liczy się moment, w którym wszystko się wyrównuje: wzrok, dotyk, oddech. To ogień, który nie pali, tylko ogrzewa. Chce nie szybkości, a precyzji. Chce, byś ją czuł, a nie zdobywał. I wiesz co? Kiedy to zrozumiesz, nawet te pozycje, które kiedyś wydawały się bez sensu, mogą się zmienić. Jeśli czuje się bezpieczna, jeśli wie, że ją wspierasz, jeśli widzi, że nie musisz niczego udowadniać, wszystko nabiera innego znaczenia. Ściana staje się oparciem, nie przeszkodą. Napięcie, tańcem, nie walką. Plecy, nie ciężarem, lecz miejscem zaufania. Nie chodzi o pozycję, tylko o intencję. Mężczyźni często zapominają, że kobiece ciało reaguje na energię. Jeśli jesteś spięty, nerwowy, rozproszony, poczuje to natychmiast. Jeśli jesteś spokojny, skupiony, czuły, otworzy się sama. To chemia, ale też psychologia. Kobieca przyjemność jest lustrem, odbija to, co wysyłasz. Jeśli wysyłasz pośpiech, wróci napięcie. Jeśli wysyłasz spokój, wróci światło. Bo przyjemność nie zaczyna się w ciele, tylko w obecności. Nie chodzi o to, żeby być silnym, ale żeby być obecnym. Jeśli naprawdę jesteś, jeśli czujesz, słuchasz, oddychasz z nią, każda pozycja staje się dobra. Nie dlatego, że jest idealna, ale dlatego, że jest wasza. Wiesz, mój przyjacielu, kiedy kobieta mówi o tym, czego nie lubi, nie robi tego, żeby cię skrytykować. Robi to, żebyś ją zrozumiał. To delikatna różnica, której wielu mężczyzn nie dostrzega. Ona nie mówi, nie lubię tego, by cię odrzucić, lecz by zaprosić cię bliżej. Chce nie zmiany twojego ciała, ale twojej uwagi. Bo kobieca rozkosz to właśnie uwaga. Każdy detal ma znaczenie, siła dotyku, rytm oddechu, ciepło spojrzenia. To, co dla ciebie może być drobiazgiem, dla niej jest wszystkim.
Kobiety nie znoszą pozycji, w których czują się niewidzialne, w których ich odczucia znikają za demonstracją. Nie lubią, gdy wszystko staje się aktem do wykonania, sceną do odegrania. Bo w takich chwilach nie są już obecne, tylko występują. A występ to wrogi przyjemności. Zamienia bliskość w pokaz, emocje w wysiłek. Wielu mężczyzn myśli, skoro nic nie mówi, to znaczy, że jej dobrze. Nie. Czasem milczy, bo nie chce cię zranić. Zachowuje ciszę, by nie zepsuć nastroju, choć w środku już się oddala. A potem, kiedy nagle staje się chłodna, zdystansowana, nie wiesz dlaczego. To właśnie przez te drobne chwile, kiedy chciała powiedzieć wolniej, inaczej, spójrz na mnie, i nie powiedziała. Pozycje, których nie lubią, nie zawsze są bolesne. Czasem są po prostu puste. Brak im duszy. To gesty, które niczego nie opowiadają, chwile, w których ciało działa, ale dusza śpi. Kobieta wybaczy niezgrabność, ale nigdy nieobecność. Czuje wszystko, nawet to, co próbujesz ukryć. Jeśli twoje myśli błądzą, jeśli wzrok ucieka, zauważy. I w tej sekundzie przestaje czuć. Kobiety za to kochają, gdy mężczyzna widzi ich niemy język. Gdy rozumie, że westchnienie jest zaproszeniem, a delikatny ruch dłoni – słowem. Ich ciało mówi o wiele głośniej niż usta. Trzeba tylko zwolnić. Polubić ciszę. Pośpieszny mężczyzna nie słyszy nic, spokojny odczytuje wszystko. W tym właśnie tkwi różnica między przeciętnym kochankiem a tym, którego się pamięta. Chcesz wiedzieć, co sprawia, że kobieta pamięta mężczyznę? Nie technika. Sposób, w jaki na nią patrzy po tym, jak zrozumiał, co lubi. Cierpliwość, z jaką czeka przed ruchem. Uważność, która sprawia, że czuje się wyjątkowa. Bo rozumie, że nie jesteś tam dla siebie, tylko z nią. To z nią zmienia wszystko, w tym kryje się czułość, porozumienie i równowaga. Nawet najprostszy gest zamienia się w nowe doświadczenie. Większość pozycji, których kobiety nie lubią, mogłaby stać się piękna, gdyby była przeżywana inaczej. Nie ciało jest winne, lecz intencja. Jeśli utrzymasz kontakt, jeśli pozwolisz jej prowadzić, jeśli usłyszysz jej oddech, ściana stanie się oparciem, podłoga przestrzenią, dystans grą. Wszystko zależy od tego, jak to widzisz. Miłość nie jest w kształcie, ale w sposobie. Tu mężczyźni często popełniają błąd. Myślą, że zmiana pozycji to zmiana doznań. A przyjemność nie pochodzi z różnorodności, tylko z głębi. Można trwać godzinami w tej samej pozie, a jeśli energia płynie między wami, to będzie niezapomniane. Można też zmieniać ruchy i nie zostawić po sobie nic. Ciało nie potrzebuje nowości, potrzebuje zrozumienia. Kiedy kobiety mówią, że czegoś nie lubią, nie dlatego, że chcą mniej pasji, ale dlatego, że chcą więcej świadomości. Chcą czuć, że jesteś nie tylko ciałem, ale emocją.
Chcą wiedzieć, że czujesz to samo. To subtelna synchronizacja, której nie widać, a która tworzy całość. Gdy pojawia się to zgranie, nie ma złych pozycji, są tylko dobre momenty. Mało który mężczyzna to dostrzega. Uczy się działać, nie być. Mówią mu, że trzeba imponować, wytrzymać, dowieść. A nikt nie mówi, że prawdziwa siła mężczyzny to spokój w intensywności. Umiejętność utrzymania spojrzenia, spokojnego oddechu, gdy wszystko przyspiesza. Nie po to, by błyszczeć, ale by słuchać. Bo właśnie wtedy rodzi się prawdziwy ogień, nie z napięcia, lecz z opanowania. Kobieta nie nienawidzi pozycji, bo jest trudna. Nienawidzi, bo przypomina jej brak kontroli. Bo traci głos. Ale jeśli dasz jej przestrzeń, by prowadziła, zabierze cię dalej, niż kiedykolwiek byłeś. To paradoks, im więcej wolności jej dasz, tym więcej dostaniesz. Kobiety kochają siłę w delikatności. Kochają, gdy trzymasz mocno, ale nie więzisz. Gdy twoje ruchy mają ciężar, lecz nie brutalność. Gdy czują twoją intencję, nie dominację. Ta subtelność znaczy wszystko. W czułości kryje się najczystsza moc, ta, która uspokaja i przyciąga. Dlatego pozycje, w których mogą się swobodnie poruszać, w których czują się piękne, zawsze będą ich ulubione. Kobieca przyjemność to zaufanie, a zaufanie buduje się długo przed dotykiem. Zaczyna się w słowach, w spojrzeniu, w tonie głosu. Jeśli czuje szacunek, jej ciało samo ci zaufa. Jeśli wyczuje chęć posiadania, zamknie się, nawet jeśli się nie odezwie. Wszystko to kwestia energii. Kobiety się nie zdobywa, z kobietą się współbrzmi. Przyjemność, mój przyjacielu, nie jest przypadkiem. Trzeba ją zbudować, nauczyć się jej, dopracować ją. Kobiety nie szukają idealnego ciała, tylko odpowiedniej energii. Kiedy mówią, że nie lubią jakiejś pozycji, nie zamykają drzwi, pokazują drogę. Mówią, jeśli mnie posłuchasz, jeśli zwolnisz, jeśli poczujesz mój oddech, zabiorę cię tam, gdzie nigdy nie byłeś. I to prawda. Kiedy kobieta czuje się zrozumiana, staje się światłem. Całe jej ciało zaczyna mówić, skóra się otwiera, spojrzenie staje się językiem. Ale żeby mogła dojść do tego miejsca, musi najpierw poczuć, że ma prawo być sobą. Prawo powiedzieć, nie lubię tego kropka. Prawo poruszać się we własnym rytmie. Prawo nie zawsze się podobać. Bo prawdziwe pragnienie rodzi się z autentyczności, nie z roli. Jeśli czuje, że musi być idealna, zamyka się. Jeśli wie, że może być prawdziwa, rozkwita. Dlatego pozycje, których nie znosi, to często te, które zmuszają ją do udawania. Te, w których nie rozpoznaje siebie. Mężczyzna, który to rozumie, nie potrzebuje setek ruchów. Wie, że przyjemność to nie zestaw, ale obecność. Wie, że nie ma przepisu, jest tylko czujność. Kobieta zawsze wybaczy niezręczność, ale nigdy obojętność.
Możesz nie wiedzieć, co robić, ale jeśli naprawdę jesteś obecny, wszystko będzie dobrze. Poprowadzi cię bez słów, nauczy przez swoje ciało. I ta chwila będzie silniejsza niż jakikolwiek popis. Pozycje, których nie lubi, są przypomnieniem. Kobiece ciało nie jest przedmiotem do przesuwania, ale duszą do spotkania. Nie popychaj j zapraszaj. Nie ograniczaj, wspieraj. Nie pokazuj siły, pokaż opanowanie. Kiedy czuje tę energię, wszystko staje się proste. Nawet najzwyklejszy ruch zamienia się w poezję. Kobiety kochają mężczyzn, którzy potrafią oddychać. Nie tych, którzy się duszą, ale tych, którzy oddychają spokojnie i głęboko. Bo oddech to zaufanie. Kiedy oddychasz równym rytmem, ona wie, że jest bezpieczna. Wie, że może zamknąć oczy. A kiedy zamyka oczy, to koniec, jest z tobą w całości. Widzisz, wszystko, co nazywa się pozycjami, których nie lubią, mogłoby zniknąć, gdyby każdy mężczyzna zrozumiał jedno: przyjemność nie jest serią gestów, ale stanem umysłu. Nie rodzi się z ciała, tylko z więzi. Ta więź tworzy się w delikatności, w spojrzeniu, w uważności. Kobieta nie zapamiętuje techniki, ale to, jak się czuła. Jeśli czuła się piękna, pożądana, szanowana, wróci do ciebie, znów i znów. Więc zapomnij o listach, schematach, poradnikach. Spójrz na nią. Oddychaj. Słuchaj. Bądź. To sekret, którego większość mężczyzn nigdy nie odkrywa. Kobiece ciało to tajemnica, która otwiera się tylko przed tymi, którzy potrafią patrzeć bez chęci posiadania. Pozycje, których dziś nie lubi, mogą stać się jej ulubionymi jutro, jeśli poczuje się inaczej. Bo ciało zmienia się wraz z emocją. Jeśli czuje się kochana, wszystko staje się możliwe. Dlatego musisz nauczyć się nie poruszać lepiej, ale kochać lepiej. Kochać z cierpliwością, z szacunkiem, z pokorą. Pamiętaj, kobieta, która czuje się zauważona, świeci. Kobieta, która czuje się wysłuchana, otwiera się. A kobieta, która czuje się wolna, oddaje wszystko. Gesty przychodzą same. Przyjemność staje się oczywista. Tak, są pozycje, których kobiety nie znoszą. Ale za każdą z nich kryje się wiadomość. Nie czekają, aż będziesz doskonały. Czekają, aż będziesz prawdziwy. Kiedy to zrozumiesz, każdy ruch stanie się rozmową. Każdy oddech obietnicą. Każde spojrzenie wszechświatem. I już nigdy nie będziesz musiał pytać, czy jej się podoba, będziesz to wiedział. Bo jej ciało odpowie, zanim padną słowa. I właśnie w tej wspólnej ciszy, w tej świadomej powolności, przyjemność staje się czymś świętym. Bez popisu, bez liku, bez roli. Tylko dwoje ludzi, nagich z ciała, ale prawdziwych w duszy. To, mój przyjacielu, jest prawdziwe piękno. Nie pozycje. Obecność.